Witajcie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać pozostałości po dawnej stacji napowietrzającej jezioro. Budynki, które wchodziły w skład tej stacji. Jak można już zobaczyć, cały teren jest w stanie agonalnym, aczkolwiek resztki instalacji jeszcze są jak najbardziej widoczne. No, stacje napowietrzające jeziora były bardzo popularne od czasów zakończenia drugiej wojny światowej, tak można powiedzieć, do upadku P R L u, do upadku komuny w Polsce, gdzie już poszczególne P G R-y nie inwestowały w tematy związane z rybołówstwem i to napowietrzanie nie było takie popularne. No i jak dziewięćdziesiąt procent tego typu miejsc w kraju popadały w ruinę. Tak jak właśnie ten obiekt znajdujący się w powiecie szamotulskim. Pozostałości po budynkach. Tutaj oprócz tony śmieci można zobaczyć resztki rur, które w tym przypadku pod generatorem diesla w razie potrzeby napowietrzały jezioro. Jak widać, w środku już jest pusto, nie ma nic, zostały tylko postumenty po, po generatorach. Zewnętrzny zbiornik na ropę. No jest to po prostu bardziej, bardziej ciekawostka niż, niż jakieś popularne miejsce urbexowe. Tu jest pozostałość po zbiorniku na ropę. Najprawdopodobniej odpowietrznik. Piękny krajobraz dookoła. A teraz Wam tutaj pokażę. Pokażemy. Powiedz cześć widzom.
Tutaj. Cześć, dzień dobry, witam. Tutaj widzisz, jest początek jeziora. Tu się kanały takie zaczynają.
Tu jest już właśnie, tak jak usłyszeliście,
Dwie studzienki, trzeba uważać, żeby nie wpaść.
tu rury z, z tych budynków, co przed chwilą widzieliście, przechodziły, tak jak pokazuję ręką, w kierunku jeziora i rury pod pewnym kątem zagłębiały się do jeziora i tam, mówię, w razie tej potrzeby ta woda na potrzeby rybołówstwa była napowietrzona. No dzisiaj to jest niepopularne, tym bardziej, że w nowoczesnym rybołówstwie stosuje się napowietrzanie tak zwane mobilne. Fachowo nie odpowiem, ale to są takie pływające Pływające jak gdyby jednostki autonomiczne, które to, to jezioro napowietrzają. Nie ma już potrzeby stosowania i przede wszystkim konserwacji tego typu miejsc, no bo to trzeba jednak było pilnować, czy prąd dochodzi, czy jest ropa, czyli olej napędowy do generatorów. Musiały być osoby, które się tym zajmowały. A dzisiaj, tak jak wiele tego typu miejsc, popadło sobie w ruinę i służy ewidentnie za, niestety, przykro mówić, wysypisko śmieci. Więc to jest taka ciekawostka. Tu jeszcze rzut okiem na pobliskie jezioro. I z tego miejsca będę się z wami żegnał. Do następnego, trzymajcie się, hej.